Siema, siema, witam w kolejnym vlogu. A dzisiaj jesteśmy w najbardziej polskim z amerykańskich miast, czyli...
Chodzi o Sztokholm.
Tak.
Nie, czyli w Chicago. A idziemy teraz, proszę ja was, żeby zobaczyć piękną rzeźbę w ramach zwiedzania architektury, sztuki i czegoś, co ludzkie ręce stworzyły. Idziemy zobaczyć tak zwaną bramę chmur, jeżeli dobrze tłumaczę Cloud Gate, lub potoczna nazwa The Bean, czyli co? Ziarnko?
No tak średnio bym powiedział.
Nie ziarnko, no wiecie co. Nieważne, idziemy. Ej, nieźle. Więc to był główny powód, dla którego tutaj <laughs> przyjechałem. To było zobaczyć to piękne ziarenko za mną. Tą bramę, <laughs> bramę do chmur. No i tak jak widzicie, rozkopane jak w Poznaniu. No lipa. Lipa. Lipa straszna. No i nic, robimy coś innego. No. Na szczęście mam tego patyka, więc wam nagram, jak go remontują. Ale co to w ogóle jest za akcja? Czemu nie byłem poinformowany o tym?
To jest z tym płakaniem twardym trzeba być, a nie miękkim.
Teraz, kiedy edytuję, zdałem sobie sprawę, że nie nagrałem żadnego przejścia pomiędzy moim nieudanym zwiedzeniem fasolki, która była w remoncie, chwilą latania dronem, a tym, że właśnie dotarłem do Lincoln Park, czyli do zoo, które było oddalone mniej więcej o jakieś 40 minut od fasolki. To był mój plan B. Zapraszam na plan B. Piękny polski bocian, biało-czerwony i strasznie brzydki sęp. No, sami powiedzcie. Przypadek? Nie sądzę.
To mi się podoba.
Taki ostatni przyjemny obrazek na zakończenie wizyty, no moi drodzy. Lincoln Park Zoo. Super miejsce, jak będziecie w Chicago. Za free. Darmowe Wi-Fi. <laughs> Super zwierzęta. To jest chyba w ogóle największe darmowe zoo na świecie. O, tam wam napiszę, czy tak, czy nie. Ale nieważne, czy darmowe, czy nie. Naprawdę jest spoko. Myślę, że 2 godzinki to tak na luzie. Zamykają o 5. Tutaj pan za 10 piąta już mnie wyprosił. Ale tam zostały mi chyba tylko wielbłądy, ale wielbłądy już widziałem. Lincoln Park Zoo. Zapraszam, jak będziecie w Chicago. Fajnie. Ja idę jeszcze chyba drona pomęczyć.